Już za parę dni, za
dni parę, wezmę plecak swój i gitarę.
Pożegnania kilka słów, Pitagoras,
bądźcie zdrów, do widzenia wam, canto cantare.
Dzień dobry.
A, dzień dobry. Dzień dobry. Zawsze spóźniona.
Bardzo ładnie wyglądacie.
Dzięki.
Ty też. <laughs> Oni też.
To jest starcie tytanów dzisiaj będzie po prostu. Starcie tytanów dzikiego ucha.
Pamiętaj, że ja nie jestem taka jak Agnieszka.
Ja też nie.
Nie muszę się wysilać, serio, stary. No.
Dzisiaj sprawdzimy, jak dobrze znacie hity wakacji różnych lat.
Do anakondy będę twerkować.
Możesz.
Ja lubię twerkować. Tak się kończy każda moja Wisła.
Usłyszycie trzy fragmenty pięciu piosenek. Waszym zadaniem jest rozpoznanie tytułu oraz artysty. Jeśli rozpoznacie je, naciskacie przycisk. Pierwszy fragment jest warty 5 punktów, to 1 sekunda.
No.
Do rytmu, żebyś to mówiła.
Drugi fragment warty 3 punkty, to 2 sekundy. Trzeci fragment warty 1 punkt, to 4 sekundy. Jeśli wasza odpowiedź będzie błędna, prawo głosu przechodzi na drugą osobę. Po usłyszeniu każdego fragmentu macie jedno prawo głosu. Obydwoje wracacie do kolejnego fragmentu. Wygrywa osoba z największą liczbą punktów.
Jesteście gotowi na disco? Jesteście gotowi na polo?
Nie wiem, co to jest.
Ja też nie.
I bardzo dobrze. <laughs> Odcinek disco polowym bym wygrał, mówię ci.
Powodzenia.
Powodzenia.
W wakacyjnych hitach.
Dobra, zróbmy to. Ja jestem dzisiaj znowu trochę niemrawa.
No, dzień jak co dzień. U mnie przynajmniej.
Niemrawe ucho. Pozdrawiam cię, Michał, serdecznie. Ale bo ty masz taką, wiesz, taką Różową.
jak mleko i kawa.
Ty nie jesteś biały, jesteś różowy.
No, słuchaj, oddzielna rasa.
Patrzcie nogi w ogóle.
Czujesz to Despacito? Czujesz to?
Tak, to ja myślę, że ostatnie.
Ostatnie będzie Despacito.
Kaśka!
No nie!
Ich troje, a wszystko to.
Nie. Artur?
Mhm.
To jest Ich troje oczywiście.
No,
To jest Ich troje.
No, ale co dalej?
Zawsze z tobą chciałbym być.
Ich troje.
O ja, no dobra, no.
Ja pierwszy.
No to weź.
Ja już wiem.
No, kochana, kochana, daj mi teraz czekać. Mamy jakiś czas tutaj mam?
No dobra, powiedz. Nie?
Tak?
No powiedz.
Dobra, zawsze, Ich troje, zawsze z tobą chciałbym być.
Tak!
Przepraszam, że euforia. Nigdy nie miałam piątki.
Bo już piątkę walnęłaś na starcie.
To jest Ich troje, coś tam. Kaśka, piosenkę ci napisałem. Zawsze z tobą chciałbym być, Ich troje.
5 punktów.
To największe oklaski, jakie dostałem w życiu, dziękuję.
No bierz to, no zapomniałem tytułu. No.
Numer 2.
A nie, bo to mamy tak.
Ręce pod stół.
Tak.
Jest jedno prawo głosu.
Zadzwoniłem w środku.
<laughs> Zawsze z tobą chciałbym być.
Artysta.
Ich troje, Michał Wiśniewski.
Dziękuję uprzejmie.
Kocham ich troje. Grupa ich troje, Justyna, Jacek, Łągwa i Michał Wiśniewski.
Tak. I Michał.
A już jak miałam nazwisko? Byłam kiedyś w Radomiu, grali koncert.
Ej,
byłam w Radomiu, na tym koncercie byłam malutkim dzieckiem, ale no.
Zazdro. Ja nie byłem, ale miałem koszulkę z ich troje.
Dobra, teraz ci dam, naprawdę.
Dobra.
Na pewno będę wiedzieć, ale i tak.
On nawet już od niej teraz łaskę dostaje po prostu, no. Punkty już gorzej od Dagmary po prostu. Punkty za łaskę. Dalej.
Co to?
A? Co? A chyba wiem. O, no i pańcia zgadła.
California. To jest to? Dobrze? To się nazywa Kalifornia? Ten numer?
Artysta.
In the city. No i to jest dobre pytanie.
to śpiewa?
Nie pamiętam, czyje to jest. No.
Podejrzewam, że to jest coś polskiego. Tak jakoś brzmi polsko.
Troszkę, no.
Ta gitara, perkusja jakoś tak.
Ja to samo.
California Love, 2pac.
5 punktów.
Wow.
Ja tego nie znam w ogóle.
Nie wiem, kto to śpiewa, ale to było na... Tak, bo to było na Just Dance którymś.
Bo ja też.
Jakiś kuźwa raper, ale...
Raper?
No nie jest to polskie, na pewno.
Kanye West.
O mój Boże.
A zaryzykuję Snoop Dogg?
Nie.
Will Smith, Wild Wild West?
No bo to z wykonawcą trzeba, więc ja to nie.
Waka waka. Everybody.
Nie.
Nadal nic.
Nie.
Boże,
Ja zostałbym przy swoim.
Shaggy? Wow, cóż za refleks.
Znaczy, <laughs> dzięki. Tytuł to myślę, że będzie Wild Wild West. Mi się kojarzy UB40, UB40, ale to ja nie wiem, czy to pewnie nie to.
Uważam, że...
Shakira.
Że Shakira, tak.
Tytuł utworu to California Love i jest to 2pac.
2pac?
A,
No to mówisz za stare.
No to musisz teraz to przesłuchać 10 razy w aucie, jak będziesz wracała.
No, to znamy Tupaka, no.
Fajnie. Nadal nie wiem. W sensie znam Tupaka, znam, żeby nie było, znam Tupaka!
No. <laughs> Brawo!
Hashtag ameba, lubię to.
Ej, bo ja się już stresuję, że nie znam, nie pamiętam chyba, kto Despacito śpiewa.
Uuu.
Ja to znam.
Can you give me the chance?
Tak.
Let's go up and dance. Jezu, czyje to jest?
Kocham to. Akcent Kylie.
5 punktów.
Kocham. Kocham.
Kylie, akcent.
Nie Zenek, ale akcent i Kylie.
5 punktów.
Co? Co to było? Co to było?
Kylie, give me just a chance, let's go out and dance.
Baby.
Oj,
Ja nie wiem, robi.
kto to śpiewa.
Nie.
Kylie, give me just a chance, let's go out and dance. We can get it.
Nie wiem, Just and Chance, Just and Dance?
Ja nie wiem.
Nie wiem, jak tam, co tam jest dokładnie w tym tekście. Nie mam zielonego Kali.
Na A czy nie A?
Artysta to Akcent.
Wiedziałem!
Jezu!
Mówiłem! Ja zawsze mam rację. Ja zawsze mam rację.
Gdyby to był ten drugi, to bym wiedziała.
No ten drugi to też.
Tytuł utworu to Kylie.
Pozdrawiam Barbarę Smyczek, o której jest ta piosenka po prostu. Moja dziunia ze Śląska, my się znamy.
Ja też pozdrawiam Barbarę.
Nie, uwielbiamy tę piosenkę, to jest o niej totalnie.
Ta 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 ta.
Okej.
Give me just a chance, let's go out and dance.
We can get it to the groove, I can watch you move. You can sing on me like a shining star.
Break it on my breaks it on my heart.
No nie wiem, takie w stylu takim rumuńskim disco.
To jest rumuński zespół Akcent.
No.
Te wakacje trwają do dziś.
Dmuchawce, latawce, wiatr.
O Jezu, tak, Urszula.
No i to śpiewała Urszula, ale mogę ci też powiedzieć, że śpiewała również to Ewa Farna.
Dmuchawce, latawce, wiatr. I to śpiewa... Znaczy to śpiewa ogólnie Ewa Farna potem, ale to coś Urszula, nie Urszula Dudziak? Nie, to na pewno nie ona była. No weź, weź, nie mogę nic wyczytać.
To powiedz mi kogoś na ucho i ja powiem i ona albo pokiwa, albo nie pokiwa.
Richard Marx, I'll be here waiting for you.
Urszula Dmuchawce, Latawce.
Co? Przecież to w ogóle inny świat był, co gdzie ja byłem?
Co za żenada. W sensie ja.
Urszula Dmuchawce, latawce, wiatr.
5 punktów.
Jaki, no...
Nie wiem, jakaś Urszula. Urszula?
Dmuchawce są super, latawce też.
No fajnie, super, Latawce też są całkiem Tak.
Wiatr też spoko. Dzisiaj jest wiatr.
Wszystko znowu w porządku.
Może nie jest taki klasyk jak Konik na biegunach, ale dorównuje troszkę.
No Halinka, już gratuluję, wygrałaś.
O, dziękuję. Podkułam się dobrze.
Ale jak szybko w ogóle, co się ledwo zaczęliśmy nagrywać w ogóle.
15 do
Uuu! <laughs> Masz sobie Despacito. Nie wiem, kto to... No, nie mogę sobie teraz przypomnieć.
A, ja miałem nie naciskać.
Dobra, dawaj, już trudno. No.
Nie, nie wiem. Dobrze, powiem, że nie wiem.
No powiedz.
Nie wiem, wiesz. Oj, kurczę, strzeliłem, a takie... Nie pamiętam.
Ja, je Coco Jumbo. Tylko teraz tak, kto ty, nie wiem, ale ja nie wiem, kto jest autorem.
Ja, Coco Jumbo, ja.
Znam tę piosenkę. Moja je Coco Jumbo, ja, ja, ja. Ale ty wiesz, kto to śpiewa?
Nie wiem, Denzel?
Nie, nie, ten sobie tego nie śpiewa.
Twerkuję. <laughs> Twerkuję.
Kto to śpiewa?
Ja wiem, ale nie powiem, <laughs> żeby być solidarna.
<laughs> No ta, już wygrałaś tak czy siak.
Nie, no nie mam pojęcia.
A znasz wykonawcę?
Nie wiem.
Mr. President Coco Jumbo.
5 punktów.
Jesus, skąd ty znasz w ogóle, że to śpiewa Mr. President jakiś?
Here we go, get smooth to the groove.
Put me up, put me down. Du, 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 du. Mogłaś dać Aqua Barbie, I'm a Barbie Girl. To też jest wakacyjna i to bym zgadł na przykład.
Albo na przykład Every Night.
O, Mandaryna. To jest największy hit po prostu wakacji.
Też.
No nie wiem, będę strzelać zespół. Bo to jest Coco Jumbo. Nie wiem. Ace of Base.
Nie, Artur?
Tam chyba coś, jakaś cyfra była w nazwie, czy nie? Nie?
3, numer 3.
Daj. Put me up, put me down, my feet back on the ground. Put me down, make me happy.
A można całość?
Ale no.
On je jaja.
Jaja i je Coco.
Ja, ja, jaja, je.
Jakaś kobieta to śpiewa.
Ja myślę, że to zespół.
Zespół.
Ten facet to śpiewa dziewczyna tylko w refrenie, jak w każdej porządnej piosence 2000 lat.
Coco Jumbo
I do przodu.
Nie wiem, kto to może być. To nie jest Denzel, a nie znam tamtych. Oni wszyscy się nazywają jakoś dziwnie, inaczej, jakiś mister.
A czy to jest jakieś dziwne? O, a właśnie, a może jakiś no mister coś tam?
Coś tam.
A może jakiś barakuda, jakaś Jamajka, ja nie wiem. Kurde, czekaj, J.
Mister Summer. <laughs>
Nie wiem, nie wiem,
Nie, ja też nie pamiętam.
Jest to faktycznie Coco Jumbo i Mr.
Nie pamiętam.
President.
No i tak, mam to w głowie, no mam to teraz, teraz to widzę.
Nie.
No aż tak blisko byłem, proszę cię!
Dodajemy punkcik Michałowi do Mistera.
Mistera, no. Skąd to wiesz?
Ja tylko w wakacje słucham muzyki.
Happy birthday
O nie.
to
Cześć, tutaj Ania, dziękuję, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek Dzikiego Ucha. Jak widzicie, mamy już cegły i te, szczerze mówiąc, podobają mi się bardziej niż poprzednie. Dajcie znać, co wy o nich sądzicie w komentarzach na dole i przy okazji zapraszam was na nasz Patronite, gdzie możecie wspierać mój kanał drobnymi kwotami. Do zobaczenia za tydzień.
Zrewanżowałam się, ale bardzo
Nie spodziewałem się.
Bardzo czułam taką presję jednak dużą.
Gratuluję. Gratuluję, gratuluję, gratuluję. To sklebiasz mi, sklebiasz mi.
To aż tyle on punktów ma? Jej!
<laughs>
W ogóle jesteś naprawdę wow, powiem ci szacun. Mhm. Ja w ogóle nie znam nic, no.
Happy birthday to you, Malena.
No, Ja chyba nigdy nie wygrałem, ale jestem ciekaw pojedynku z Agnieszką kiedyś.
Nie chcę już z nim być. Lubię cię, ale Jeżeli podobał wam się ten odcinek i my w roli dwóch pajaców, to zostawcie jakiś komentarz.
Dzikie Ucho to hit wakacji tegorocznych.
Tak.
Jakby.
Zajrzyjcie na nasz
Instagram.
I Facebook.
Otóż to.
A ja do trzy. Raz, dwa. Oglądajcie kolejny odcinek!